dwudziesty piąty czerwiec dwa tysiące dwudziestego drugiego. Jesteśmy przy ratuszu postawionym na dwóch klasztorach, Franciszkanów i Dominikanów. Był to tysiąc dwieście trzydziesty do tysiąc dwieście trzydziesty szósty rok. Fundatorem był niezwykły franciszkanin Adolf czwarty Schauenburg, założyciel sześciu miast, którego moc Eucharystii umacniała. Również święta Maria Magdalena pomogła mu zwyciężyć. Więc tutaj był karmel, e, e, franciszkański zakon, w którym on również wstąpił do niego w tysiąc dwieście czterdziestym czwartym roku jako kapłan. Tutaj w Hamburgu był niezwykły apostoł Eucharystii, wnuk Żyda, rabina z Poznania, Rafała Cohena, nawrócony mocą Eucharystii. Był tutaj nasz święty papież Benedykt piąty, który zmarł tutaj na wygnaniu czwartego lipca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego piątego roku. Więc ten człowiek oszukał świat, tak jak oszukał w Teatrze Rapsodycznym J P dwa. Nie był polskim papieżem. Polskim papieżem był Pius dziesiąty, zapowiadany przez Anioła Stróża Polski dwudziestego trzeciego maja w tysiąc osiemset sześćdziesiątym trzecim roku. Wiedzieli o tym nasz biskup Wetnamski, którego zamęczono jedenastego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku w Hamburgu. Wiedział o tym nasz arcybiskup Julian Nowowiejski, który się urodził w dniu objawienia się Matki Boskiej w Lourdes jedenastego lutego tysiąc osiemset pięćdziesiątym ósmym roku. Bierzmował oszusta współ-, współdziałał, współdziałającego z J P dwa kardynała Wyszyńskiego, który zaczął swoją rolę od lasek już w tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym roku. To wszystko było dobrze przygotowane na te czasy. Nasz święty papież Pius dziesiąty widzi wszystko. Widzi również dzisiejszą pielgrzymkę do Tulec, gdzie są kapłani z Dachau, męczennicy z Dachau. Jeden, który tam został zamęczony, był proboszczem, a drugi to ksiądz Józef Woźniak, który się urodził w Hamburgu siódmego lutego w tysiąc dziewięćset trzynastym roku. Przeszedł cały Dachau, był potem duszpasterzem dla Polaków w Hamburgu. Było wtedy tutaj w Hamburgu po wojnie od czterdziestego piątego roku było około dwóch milionów, czy nawet więcej Polaków. Było sześćdziesięciu kapłanów, w tym sześciu kapłanów, którzy byli męczennikami z Dachau. A teraz wszystko pod opieką szatanisty Franciszka. Nie ma mszy, nie ma kościołów, wszystko zlikwidowali. Do tego pomogło im, pomógł im bardzo J P dwa, dlatego postawili tutaj jego pomnik. I od tego dnia, kiedy postawiono pomnik dwudziestego trzeciego Kwietnia dwa tysiące siódmego roku zaczął się terror. Było to za czasów panowania fałszywego Żyda, którego wyświęcił na diakona święty ksiądz biskup Neuhäusler, który był więźniem Dachau od jedenastego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku, kiedy tutaj w Hamburgu zamęczono biskupa Wetmańskiego. A dzisiaj prosimy Ciebie, Panie Boże, Ojcze nasz, któryś jest w niebie, o świętych kapłanów, o prawdę, o... Dziękujemy Ci za wszystkie łaski, które przyjmujemy. Dzisiaj mamy święto świętej Doroty z Montów, jak również mamy święto Marianny Marchockiej, która modliła się za Polskę. Prosimy wszystkich, wszystkich w niebie, cały dwór niebieski o pomoc. Jezu, ufam Tobie. Prosimy Cię o przywrócenie mszy świętej na Wroniecką we wszystkich katolickich kościołach świata. Jezu, ufam Tobie. Marianno Marchocko, wspomagaj nas. Wszyscy święci, błogosławieni, wspomagajcie nas. Piusie Dziesiąty, polski papieżu, wspomagaj nas. Nasz Adolfie Czwarty, który tyle zrobiłeś dla Kościoła Świętego, założyłeś sześć miast, byłeś pradziadkiem polskiej królowej Małgorzaty Brandenburskiej, wspomagaj.